Witam, siemanko, cześć. Ja już mam swoją kawę pyszną. A jak ty byś chciał mi postawić kawę, link zostawiam w opisie. Zapraszam na materiał. Kontynuujemy materiały z wielkiej paczki od SarotaPR. Dziś tak, można powiedzieć na szybko. OMAJIN by Netatmo. Jest to y, inteligentne gniazdko albo inteligentna wtyczka. Rozpakujemy, omówimy, przetestujemy. Zaczynamy. Na opakowaniu dużo informacji nie mamy. Standardowa wtyczka taka do gniazdka. Ja używam też innej firmy, więc mam jakieś porównanie. I co? Rozpakujmy. A w środku znajduje się wtyczka oraz instrukcja obsługi. Taka raczej bardzo krótka. Co do gniazdka, no jest troszkę mniejsze jak innej firmy, bardziej zaokrąglona. Ma jeden pstryczek, który służy jako włącznik i wyłącznik, no i do parowania do aplikacji. Aplikacja działa na Androidzie, jak i na iOSie. Jest to aplikacja OMAJIN, ale OMAJIN współpracuje z aplikacją Tuya, więc jeżeli mamy jakieś sprzęty pod tą właśnie aplikację Tuya, więc nie musimy sobie instalować dodatkowej, dodatkowej aplikacji specjalnie pod OMAJIN, tylko korzystamy z aplikacji Tuya. Dużo informacji jakby tutaj nie mamy zamieszczonych, no ale standardowo mamy napięcie, czyli dwieście pięćdziesiąt woltów, szesnaście amperów, czyli mamy ponad trzy i pół kilowata obsłuży to gniazdeczko. Do tego mamy regulator czasowy, programowanie, odliczanie, czyli timer możemy ustawić, za ile się samo wyłączy, co jest bardzo fajne.
Oczywiście monitor zużycia energii chwilowej, jak i w skali miesiąca czy tam roku. Takie porównanie do innej firmy, którą też korzystam. Tu jest o tyle fajnie, że mamy opcję odliczania oraz ten regulator czasowy. W tamtej wersji tego nie ma, więc z tego miejsca to już w sumie by było tyle. Zaraz przeniesiemy się w inne miejsce, gdzie to podłączymy i będziemy testować. A jeszcze jakbyście się zastanawiali, co to się kręci w tle, no to w tle się kręci materiał, który już dłuższy czas testuję. Jest to powiedzmy taki system alarmowy do pomieszczenia firmy Netatmo, ale ten materiał będzie kiedy indziej na kanale. Także ja na tą chwilę dziękuję, biorę łyka pysznej kawy i zapraszam na dalszą część materiału. Witam Was po krótkiej przerwie. Jesteśmy w moim małym warsztaciku, co widzieliście już na kilku materiałach. Gniazdko, czy tam wtyczka jest już wpięte, podłączony z do niej przedłużacz. O, to jest ten tutaj, który akurat zasila przy okazji te światło, dosyć marne. Włączymy teraz nagrywanie ekranu. Przechodzimy do aplikacji Tuya. Jesteśmy teraz w gniazdku. Jako że nie ma tutaj zasięgu internetu, znaczy WiFi, że yy, gniazdko nie połączyło się z internetem, będziemy korzystać z opcji Bluetooth, więc to chwilę nam zajmie, ale jak widać działa. Co tutaj mamy? Oczywiście ustawienia. W ustawieniach możemy sobie sprawdzić dziennik przełącznika, czyli włączony, włączony ile razy, wyczyścić dane yy, mocy, którą yy, jakby zapisał. Mamy status yy, przekaźnika, czyli zapamiętuje, możemy ustawić, czy ma być cały czas wyłączony, cały czas włączony, albo zapamiętuje ostatnie ustawienie. Dioda L E D, czyli yy, ma albo świecić cały czas, albo ma świecić jak jest włączona, nie świeci jak wyłączona. No i zabezpieczenie przed dziećmi. Tutaj mamy jedno ustawienie. Drugie to jest podgląd zużycia w danej chwili oraz pod spodem zawsze jest tabelka zużycia y, łącznego. Na tą chwilę y, mamy prawie siedem i pół wata, czyli to światełko, które widzimy.
No i regulator czasowy. I mamy tak. Możemy ustawić sobie, za ile ma się wyłączyć. Tutaj jest podgląd do harmonogramu, czyli ustawiamy sobie danego dnia, kiedy ma się włączyć, kiedy ma się wyłączyć. To jest dobre, jeżeli sobie gdzieś pojedziemy. Tutaj mamy też taki losowy, czyli na zasadzie losowo się danego dnia włącza i wyłącza. Właśnie też dobra opcja, jak gdzieś się pojedzie. Impulsowe, czyli ustawiamy sobie czas, za ile czasu ma się wyłączyć, czyli powiedzmy jest to do jakiegoś, do jakiejś lampki podłączone, załączamy i po prostu, nie wiem, po dwóch sekundach się to yy, wyłączy. To tak skrót. Działa, działa, nadal połączone. No tak jak mówię, po Bluetoothie trochę wolniej działa. Na tą chwilę mamy pobór prądu siedem watów. Uwaga, teraz będzie głośno. Włączy się, włączy się sprężarka. Wyłączę na chwilę. Tak jak mówiłem, jest to po Bluetoothie, więc muszę telefon odwrócić w stronę yy, gniazdka. Poczekam. Na tą chwilę przeglo-, yy, światło i sprężarka mamy tysiąc sto niecałe. Wyłączę sprężarkę. Wyłączę sprężarkę. Zaraz powinno nam się odczyty zmienić. Aczkolwiek, tak jak mówię, po Bluetoothie to trochę wolniej działa. Zobaczymy. Po in-, po, jeżeli po internecie to o wiele bardziej szybciej działa. Teraz podłączymy. No widzicie, rozłącza i połącza. Podłączymy teraz piecyk, taki, taką farelkę. Ona ma dwa kilowatowy maksymalnie. Akurat jest tutaj zimno, to ja sobie trochę nagrzeję. Spokojnie, ona ma nóżki, więc ona nie dotyka. Podłączamy. No. Dajemy termostat na full, od razu cieplej. I jak widzimy, mamy tysiąc dziewięćset watów. I zrobimy znowu głośno, odpalę sprężarkę.
Mamy dwa przecinek osiem kilowata w danej chwili. I tak jak mówiłem, dobra, wyłączę ją. Tak jak mówiłem, no po Bluetoothie trzeba jakby sobie to odświeżać, bo to jednak Bluetooth. Oczywiście pokażę, że włącza, wyłącza. Niech się grzeje. Może coś jeszcze podłączymy. O, podłączymy na przykład ładowarkę. Oj, sorry. Ładowarkę do... Akurat naładujemy sobie baterię. Jak widzimy, ładuje się. Sprawdzamy. No akurat ta ładowarka dużo, yy, dużo nie ciągnie. Uwaga, będzie głośno. Czekamy, kiedy się odświeży. O, tak jak mówiłem, właśnie straciło połączenie. Oj, już mamy, łączy się. Połączono. Czyli na gniazdku, dobra, na gniazdku mamy prawie trzy kilowaty, więc jak najbardziej, jak najbardziej wszystko jest yy, ok. Także bardzo fajnie to działa. No w sumie nie ma co więcej opisywać. No, wyłączyło się, bo nacisnąłem i dopiero, no, załączymy z powrotem. Załączyliśmy z powrotem. No, tysiąc dziewięćset dwadzieścia, czyli ładowarka i yy, fareleczka. Dobra, ja tutaj kończę, bo jest trochę zimno. Trzeba chyba piecyk gazowy odpalić. I co? Zapraszam na podsumowanie. Inteligentna wtyczka OMAJIN by Netatmo. Moim zdaniem bardzo fajna, zresztą jak wszystkie takie wtyczki. Dużym plusem jest na przykład, co nie wspomniałem wcześniej, blokada rodzicielska, którą możemy ustawić w aplikacji, czy to OMAJIN, czy to Tuya. Fajnie, że ma różne opcje, czyli włączenie, wyłączenie czasowe, wyłącznik czasowy, losowe włączanie. Opcja dobra, jak nikogo nie ma w domu, żeby mi udawało, że ktoś jest.
Czy mogę ją polecić? Ze względu, że używam kilku takich sprzętów i tego yy, gniazdka, tak, mogę polecić. Fajna opcja, można sobie na przykład ładowarkę podpiąć i wyłączyć ją, jak już się sprzęt naładuje. Także mm, werdykt jak najbardziej na tak. OMAJIN by Netatmo. Wszystkie linki, gdzie można kupić, link do strony producenta z szerszym opisem zostawiam na dole w opisie. A ja dziękuję Wam za dzisiaj i do następnego. Trzymajcie się. Hej!